Witajcie, kochani, w piąteczek. Ja właśnie robię obiadek. Dzisiaj są to ziemniaczki, filecik z dorsza, właśnie się rozmraża i do tego robię suróweczkę z kapusty pekińskiej, czerwona papryka, pomidorki, czerwona cebula, no i oliwa z oliwek. Rybka już się rozmroziła. Dodałam do niej jajko, odrobinę soli, pieprzu, papryki słodkiej. No i teraz obtoczę ją w bułce tartej i będę smażyła na oleju rzepakowym. Oto efekt końcowy. Taki łatwy przepis na, że tak powiem, nasze polskie danie. <laughs> Nic nowego, żadna nowość, każdy to jedzonko zna. Co chcę powiedzieć? Pewnie zauważyliście, że często jem takie drugie danie z głębokiego talerza. Powinno się jeść po prostu zupę. No ale to jest mój ulubiony talerz i tak się przyzwyczaiłam i zawsze jem po prostu z tego talerza. To jest mój osobisty talerz. Co chcę powiedzieć? No mam nadzieję, że obiadek Wam się podoba. Życzę Wam miłego weekendu i sorry za pralkę, którą słychać w tle, i Jogiego. Pa, pa, kochani.